Dzień dobry. Jest 3 grudzień. Dzisiaj są moje urodziny. Mam 91 lat. Chciałam zaśpiewać mój pierwszy wiersz, napisany dla mojego małżonka, i od tego wiersza zaczęło się moje pisanie. Moja miłość wymarzona, moja miłość wyśniona, mój jedyny kochany, najmilszy wybrany, mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Pamiętam nasze pierwsze na siebie spojrzenie i nasze sobą zauroczenie. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Byłam dla ciebie dziewczyną tą pierwszą, w twoim życiu zawsze najważniejszą. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Pamiętam twoje oczy, pamiętam twoje słowa, pamiętam, kiedyś mnie pierwszy raz pocałował. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Dziękuję za nasze wspólnie przeżyte lata, za naszą wspaniałą miłość i za Twoją dla mnie cierpliwość. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany.
Pamiętam Twoje ręce, pamiętam Twoje usta. W naszym domu po Tobie pozostała tylko pustka. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Odszedłeś na zawsze gdzieś daleko, a ja na ciebie ciągle tutaj czekam. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany. Wiem, że nie wrócisz już do mnie, kochanie, ale Twoja miłość na zawsze ze mną zostanie. Myślę, że gdzieś tam w innym świecie, którego dziś nie znamy, znowu się spotkamy. Schwycisz mnie za ręce, spojrzysz w moje oczy i nadal będziemy w sobie zakochani. Mój jedyny kochany, najmilszy wybrany, kochany, wybrany, wybrany, kochany.